Dawka wiedzy o lęku za nami. Czas na kolejne przyjemności. Zmierzmy się zatem z emocją, jaką jest złość. Uuu, tutaj to się nasłuchaliśmy na temat złości. Moje własne doświadczenia są naprawdę różne, bo ja jestem z tego pokolenia, które słyszało na okrągło. Złość piękności szkodzi, dziewczynkom nie wypada się złościć, nie wolno bluźnić, bo to grzech i takie tam podobne określenia, które zmuszały nas do jednego, do braku możliwości wyrażenia złości. No cóż, totalny... No, to, to jest naprawdę bardzo y, smutne w swoich skutkach, to jeżeli my y, przez cały czas tłumimy tę emocję. A ja byłam w tym mistrzem. Też znam ludzi, którzy mnie otaczają, którzy w mistrzowski sposób tłumią swoją złość. Ja zostałam wytrenowana, albo raczej wytresowana do perfekcji i to nie tylko przez rodziców, bo przecież ci biedni <laughs> rodzice nie są wszystkiemu winni. Mhm. Mocno w nieokazywaniu złości pomagała mi kultura, wiara katolicka, środowisko, postrzeganie różnic pomiędzy płciami. Akurat przy złości dziewczynkom się obrywało, bo złość piękności szkodzi, ale przy smutku dostawali za swoje chłopcy. Przecież chłopiec musi być dzielny i nie może być beksą. A złość to nic innego jak emocja, pod którą kryją się nasze przekroczone granice, czy też zasady, czy też potrzeby niespełnione. Ktoś po prostu narusza nasze reguły i my w poczuciu bezradności, frustracji, oburzeni, zirytowani i czasem pełni furii odczuwamy złość. No a co takiego psychologia mówi na temat złości? Mówi przede wszystkim to, że jest to emocja, którą da się skalować. Co prawda każdą emocję możemy odczuwać lekko, średnio, maksymalnie, ale akurat w przypadku złości jest to wyjątkowo widoczne i odczuwalna przez nas złość może być odczuwana na różnych poziomach. Złość zbiera się w nas, a jak już miarka się przebierze, to wybuchamy. Najczęściej oczywiście wyładujemy swoją złość na kimś słabszym albo na tym, kto jest w pobliżu.
Ta wiedza pozwala nam odpowiednio wcześniej tak zareagować, aby tej eskalacji, do tej eskalacji nie dopuścić. Trzeba więc przyjrzeć się swojemu mechanizmowi złości, odpowiedzieć sobie szczerze na pytanie, w jakich okolicznościach ona się pojawia, jak wygląda jej wybuch, na czym, znowu konkretnie, polega ta eskalacja i odpowiednio wcześnie coś zmienić. Jest to niewątpliwie trudne, ponieważ ten moment trzeba najpierw dostrzec. Trudne, ponieważ ten moment trzeba odkryć, a potem należy zastanowić się, co można zrobić w związku z tym, co możemy zmienić. I nasyw-, nasuwa się tutaj stereotypowy przykład. Przyjmijmy, że mówimy tu o przemocy domowej. Gdy mężczyzna nie radzi sobie ze złością, od czasu do czasu wyładowuje ją na swojej żonie albo y, partnerce. Dochodzi do krzyków, wrzasków, rękoczynów i wszystkiego tego, z czym y, kojarzy nam się wybuch złości. Zmiana nie ma nastąpić w momencie wybuchu, tylko odpowiednio przed nim. W przypadku dorosłych to właśnie praca nad zapobieganiem wybuchowi jest istotna, a w przypadku dzieci sposobem radzenia sobie ze złością możesz na przykład y, na, narysować złość albo y, narysować poziom jej złości. Y, Można w związku z tym umówić się z dzieckiem, że odczuwaną przez nią taką maciupeńką złość na przykład będzie rysował na kolor żółty, średnią na pomarańczowy, a dużą na czerwony. A czarny kolor to w ogóle oznaczać może, że dziecko zaraz wybuchnie, eksploduje. Oczywiście ważne jest też, jakiego tam potworka twoje dziecko narysuje. Chodzi o to, żeby ono nauczyło się określać swoją emocję. <laughs> Ja wiem, możecie się roześmiać teraz. Sama jestem mamą, mam wnuki i, i możesz mnie teraz <laughs> zapytać, która mamusia podczas gdy dziecko dostaje napadu złości, rzuca zabawkami, da mu kredeczki i karteczkę. Niech dziecko narysuje złość, porozmawiajmy o niej, przygotujmy skalę, która wyrazi zadowolenie mamusi i dziecka, tak na zaś. No nie da się tego tak zrobić. Jeśli chodzi o samą reakcję emocjonalną, to medal dla mamusi, która się otrząśnie i zareaguje poprawnie, a nie przez wrzask i wymierzenie dziecku kary. Moja córka to potrafi.
No jeszcze szantaż emocjonalny to jest też to, co często rodzice stosują do swoich dzieci, albo przekupstwo, to była moja domena, też wchodziły w grę, żeby sobie poradzić ze złością. Ale żadne z tych metod nie są prawidłowe z psychologicznego punktu widzenia. I tutaj dochodzimy. Dzięki metodzie pracy nad dziecięcymi emocjami do jednego z moich ulubionych narzędzi w psychoterapii i w coachingu zaliczam narzędzie eksternalizacja złości. Tego narzędzia ponownie możemy, również, również możemy użyć w stosunku do dzieci, ale też możemy użyć go w stosunku dla, do dorosłych. Jest to nic innego jak wyjęcie emocji z siebie. I już tłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. Określenie wyjmij emocje z siebie bardzo mi się podoba i ja stosuję je absol- absolutnie do wszystkich emocji. Jeszcze czasami tłumaczę, że niech ta złość wyjdzie wraz z wydechem z ciebie. Do złości jednak ono pasuje szczególnie. Chodzi o to, by coś, co jest w środku, jakby uzewnętrznić, wyjąć z siebie i już jakby z poziomu obserwacji zobaczyć, co się z nami dzieje. Zadam pytanie. Gdyby to, co teraz czujesz w sobie, miało jakiś kształt, kolor, wielkość, smak, wygląd, zapach i tak dalej, to co by to było? W przypadku złości ludzie mówią, że to jest ciemna kula, a czasami mówią, że to jest kolczaste, a czasami mówią, że jest małe, mieści się w rękach, albo wygląda jak rój os, raczej ma ciemne kolory. Czasami mówią, że jest jak glut, jak obrzydliwa masa. I wtedy już, jak już to opowiemy, co widzimy, to mamy zwizualizowany ów przedmiot, jakąś gadzinę i ja wtedy pytam, czy moglibyśmy to jakoś nazwać, czy to mogłoby tutaj być z nami, gdzie byśmy to mogli umiejscowić. I ludzie mówią, że czasami siedzi im to na ramieniu, że padło im na kolana, że sadzają to na krześle. I zauważcie, że o złości też się mówi, że przejęła kontrolę nad nami, że to ona nam to robi. No więc gdy już mamy tego gada, gdy on ma już swój kolor, ma swoją strukturę, czasami go nazywają klienci po imieniu. Nie wiem czemu, ale często pada ten obrzydliwy syfek albo po prostu gad, to możemy teraz sobie poprowadzić dialog z tym uzewnętrznionym bytem. Powinniśmy zacząć od tego: widzę cię, zauważyłam cię, Nie musisz już wybuchać, już jesteś, już możemy się opanować. Trzeba po prostu poświęcić uwagę tej emocji, dostrzec ją. Czyli jest to totalne przeciwieństwo wyparcia. A w naszej kulturze często jest tak, że wolimy uciec od problemu, udać, że go nie ma, niż przyznać się przed sami przed sobą, że nie radzimy sobie ze swoją własną złością, a już rozmawiamy po ataku z drugim człowiekiem, to przecież pada, no ale ja już jestem spokojny, przecież już nie ma do czego wracać, już jest okej. To o co ci chodzi? Czasem pytasz tak, nie? Już mi przeszło, o co ci chodzi? A gdy przyznamy się przed sobą, że ten syf, ten gad istnieje i chociażbyśmy mieli być uznani za totalnych czubków i rozmawiać ze swoim gadem, to i tak lepsze jest to niż wybuch złości i niekontrolowanej agresji. Eksternalizacja, gdy jest prawidłowo przeprowadzona i również dobrze zrozumiana, naprawdę może Ci pomóc.
Jeśli chcesz wysłuchać całego wykładu, zapraszam Cię na mój autorski kurs Pracy z Emocjami Plus. Czeka Cię w nim sto osiemdziesiąt dni pracy nad ciałem, myślami, emocjami i potrzebami. Przygotowałam dla Ciebie solidną dawkę wiedzy w formie nagrań i narzędzia autoterapeutyczne. Dzięki nim będziesz mogła samodzielnie pracować ze swoimi emocjami. Dostaniesz również dziennik, który pomoże Ci w obserwacji emocji. I najważniejsze, przez trzy miesiące będziemy się spotykały na terapii grupowej. Mamy przed sobą dwanaście godzin, w czasie których podejdę indywidualnie do Twoich potrzeb, do Twoich wyzwań i razem przejdziemy przez proces uzdrowienia wewnętrznego. Nie czekaj na to, aż lepsze życie do Ciebie przyjdzie. Do tej pory nic się nie zmieniło, to nie zmieni się przez najbliższe pół roku, jeśli Ty nie weźmiesz odpowiedzialności za siebie. Zacznij osiągać swoje cele, odzyskaj sprawczość nad swoim życiem, przejmij kontrolę nad swoimi emocjami, bo emocje są po to, żeby Cię wspierać. One nie są przeszkodą, z którą toczysz nieustanną walkę. Więcej informacji i link do zapisu znajdziesz w opisie filmu.